Od zawsze lubiłem pisać. To było moje hobby, pasja i ucieczka od rzeczywistości. Pisałem opowiadania, wiersze, recenzje, felietony. Nie zależało mi na sławie czy pieniądzach, tylko na tym, żeby wyrazić siebie i podzielić się swoimi myślami z innymi. Dlatego założyłem bloga, na którym publikowałem swoje teksty. Nie miałem wielu czytelników, ale cieszyłem się z każdego komentarza i lajka. Jednym z moich ulubionych gatunków były wymyślone historie, krótkie opowiadania o strasznych i niewytłumaczalnych zjawiskach, często inspirowane legendami miejskimi i internetowymi memami. Lubiłem czytać wymyślone historie innych autorów, ale też sam tworzyłem własne. Nie były może arcydziełami literatury, ale miały swój klimat i potrafiły wywołać dreszcz grozy. Pewnego dnia natknąłem się na ogłoszenie o konkursie na najlepszą wymyśloną historię. Nagrodą było wydanie zbioru opowiadań zwycięzcy i promocja jego bloga. Pomyślałem, że to świetna okazja, żeby spróbować swoich sił i pokazać swoje umiejętności. Postanowiłem wziąć udział w konkursie i napisać coś naprawdę dobrego. Zacząłem szukać pomysłu na wymyśloną historię. Przeglądałem różne strony i fora poświęcone tematyce horroru, szukałem inspiracji w filmach, grach i książkach. Chciałem wymyślić coś oryginalnego, coś co zaskoczyłoby czytelników i jurorów konkursu. Nie chciałem pisać o typowych motywach jak nawiedzone domy, zabójcze lalki czy tajemnicze pliki na komputerze. Chciałem stworzyć coś własnego, coś co miałoby w sobie iskrę geniuszu. Po kilku dniach znalazłem to, czego szukałem. Była to stara notatka znaleziona w antykwariacie. Była napisana odręcznie na żółtym papierze, który był popłamiony i podarty. Zawierała dziwny tekst, który nie miał sensu ani logiki. Były tam słowa w różnych językach, symbole matematyczne, rysunki geometryczne i inne znaki. Niektóre fragmenty były przekreślone lub zamazane. Nie było podpisu ani daty. Zaciekawiła mnie ta notatka. Zapytałem sprzedawcę, skąd ją ma i co o niej wie. Powiedział mi, że znalazł ją w jednej z książek, które kupił na targu staroci. Nie wiedział nic o jej autorze ani pochodzeniu. Powiedział mi też, że nie rozumie jej treści i że wygląda na jakieś brednie szalonego człowieka. Zapłaciłem za notatkę kilka złotych i zabrałem ją do domu. Postanowiłem użyć jej jako podstawy do mojej wymyślonej historii. Pomyślałem, że mogę stworzyć historię o tym, jak ta notatka jest kluczem do odkrycia jakiejś tajemnicy lub przekleństwa. Może notatka była napisana przez jakiegoś naukowca, który badał nadprzyrodzone zjawiska i wpadł na trop czegoś strasznego. Albo może była to wiadomość od jakiejś istoty z innego wymiaru lub czasu, która próbowała się skontaktować z ludźmi.
Zacząłem pisać moją wymyśloną historię. Opowiedziałem o tym, jak znalazłem notatkę i jak zacząłem ją analizować. Opisałem, jak próbowałem odszyfrować jej znaczenie, używając różnych metod i narzędzi. Opisałem, jak odkrywałem w niej coraz więcej ukrytych informacji i wskazówek. Opisałem, jak zacząłem odczuwać dziwne rzeczy, jak zmieniało się moje postrzeganie rzeczywistości, jak zaczęły mi się przytrafiać nieszczęścia i wypadki. Napisałem, że notatka zawierała kod, który aktywował się po przeczytaniu jej przez człowieka. Kod ten miał za zadanie zmienić świadomość czytelnika i doprowadzić go do szaleństwa. Kod ten był częścią większego planu, który miał na celu zniszczenie ludzkości. Kod ten był stworzony przez istoty, które nienawidziły ludzi i chciały się na nich zemścić. Napisałem, że ja byłem jednym z pierwszych ofiar tego kodu. Napisałem, że nie mogłem się od niego uwolnić i że wpływał on na wszystkie aspekty mojego życia. Napisałem, że straciłem rodzinę, przyjaciół, pracę i zdrowie przez tę notatkę. Napisałem, że nie miałem już nadziei ani sensu życia. Napisałem też, że postanowiłem podzielić się tą notatką z innymi ludźmi. Napisałem, że chciałem ostrzec ich przed jej niebezpieczeństwem i zapobiec dalszym ofiarom. Napisałem, że dlatego opublikowałem ją na moim blogu i wysłałem do kilku znajomych. Napisałem, że liczyłem na to, że ktoś mi pomoże lub zniszczy tę notatkę. Ale napisałem też, że to była moja ostatnia wiadomość. Napisałem, że nie mogłem już dłużej żyć z tym koszmarem. Napisałem, że postanowiłem popełnić samobójstwo. Napisałem, że miałem nadzieję, że ktoś zrozumie moją sytuację i wybaczy mi moje czyny. I na koniec napisałem: jeśli czytasz to teraz, to znaczy, że jesteś kolejną ofiarą tego kodu. Nie ma dla ciebie ratunku. Nie ma dla ciebie ucieczki. Nie ma dla ciebie nadziei. Przepraszam.